Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać Jak do tego doszło, nie wiem Miłość o sobie dała znać, co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato A w moich myślach jesteś ty Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask A ja serce miłości spragnione ci oddałem Tak zakochać, zakochać się można tylko raz w mych ramionach cię ukryję. U stóp ci złożę cały świat. Serce me dla ciebie bije, czeka na twój mały snak. Jeden uśmiech twój wystarczy, i moje serce gubi rytm O twą miłość będę walczył. O miłość walczyć to nie wstyd. Przez twoje oczy, te oczy zielone, oszalałem. Ty chyba twym oczom oddały cały blask A ja serce miłości spragnione ci oddałem Tak zakochać, zakochać się można tylko raz W mych ramionach cię ukryję U stóp ci złożę cały świat Serce me dla ciebie pije Czeka na twój mały znak Jeden uśmiech twój wystarczy I moje serce gubi rytm o twoją miłość będę walczył, o miłość walczyć to nie wstyd. Przez te oczy, te oczy zielone, oszalałem. Przez te oczy, te oczy zielone, oszalałem.